Witajcie w kolejnym odcinku z gry The Elder Scrolls V Skyrim.
Idź w moją stronę, dawaj! Hadir, chodź do mnie, szybko! Dzielny chłopiec, świetnie ci idzie.
Dobrze, już idziemy.
Koron! To bogowie! Wszyscy cofnąć się!
Dobra, no to się cofamy. Ależ potężny ryk.
Wciąż żyjesz? Jeśli nie chcesz zginąć, trzymaj się blisko mnie. Gunnar, zajmij się chłopcem. Ja muszę znaleźć generała Tulliusa i pomóc w obronie.
Niech bogowie mają cię w opiece, Hadwarze!
Dobrze, biegniemy właśnie za
Trzymaj się muru!
naszym pomocnikiem.
Na miłość Generale Tullius! Szybko! Za mną!
Pamiętam, że tutaj musimy iść.
Ubić to! Hadwarze!
Jak on to robi, że tak szybko się porusza?
Do grodu żołnierzu!
Zostaliśmy tylko my. Trzymaj się blisko! Ruchy! Ruchy!
Dobra.
Ralofie! Ty przeklęty zdrajco! Zejdź mi z drogi!
Uciekamy, Hadwarze! Tym razem nas nie zatrzyma!
Dobrze! Mam nadzieję, że ten smok zabierze was wszystkich do Sovngardu!
Hej, ty! Szybko do grodu!
Teraz mamy iść albo za tym, albo za tym, mamy do wyboru. My pójdziemy za tym, chociaż to nie ma większego znaczenia. Uff. Będę mało komentował w tej grze, ponieważ po prostu jest za dużo dialogów, są za głośne, więc... Dobrze, i jeszcze zmienię trochę czułość myszy. Ustawienia, gra, czułość kamery, tak. O, proszę. Dobra, może być.
Spotkamy się w Sovngardzie, bracie. Chyba tylko nam się udało. Chyba nie powinniśmy narzekać. Bez tego smoka bylibyśmy znacznie niżsi i mniej rozmowni. Czekaj, może uda mi się to z ciebie ściągnąć.
Dobra, i ściąga właśnie z kajdan.
Masz. Możesz wziąć sprzęt Guniara. Nie będzie mu już potrzebny.
Dobrze, weźmiemy topór, kirys i futrzane buty. Sorry, zawsze się mylę.
Dobra.
Dobrze, teraz weźmiemy tab, przedmioty, broń. Broń to nie mamy zbytniego wyboru. Tak jak strój. Dobra.
Zakładaj zbroję i machnij parę razy toporem. Poszukam jakiegoś wyjścia. Musimy ruszyć, zanim smok zniszczy warownię. A, tu zamknięte. Sprawdźmy tamtą bramę. Niech to. Z naszej strony nie można tego otworzyć.
Wyciąga się broń.
Dalej, żołnierzu!
Cesarscy! Kryć się!
Otwórz tę bramę.
Oj, i mamy niespodziankę.
Wolność albo Sovngarde!
Gromowładni nie mogą uciec!
Może jeden z tych cesarskich miał klucz.
Tak pięknie. O, klucz do grobu. Weźmiemy jego teraz chyba... Nie wezmę.
Otwórz te drzwi
Dobra, zobaczę. To jest to... Dobra, nic tutaj nie bierzemy.
i wynośmy się stąd.
Idziemy tutaj. I weźmiemy chyba strój inny. Ja będę właśnie takim bardziej, jakby to powiedzieć, takim bardziej wojownikiem.
Masz klucz? Zobacz, czy otworzy te drzwi.
No to musimy zobaczyć, czy otworzy drzwi.
Gotowe. Wynośmy się stąd, zanim smok zwali nam na głowy całą wieżę.
Patrzcie, i tutaj mamy właśnie papugę. Dobra, i tutaj musimy teraz iść. Cały czas jest coś
Cholera! Ten smok łatwo się nie poddaje.
Oj.
Więźniowie uciekają! Tylko na tyle, co? Dość!
To chyba magazyn.
Jeszcze
Bierz co chcesz i chodźmy dalej.
Tutaj nic chyba nie weźmiemy. Dobrze, tutaj chyba też nic. Tutaj w tych beczkach. W tych są chyba tam jakieś miksturki. O, tak. Dobra.
Już? Chodźmy dalej. Jucha trola. To sala tortur. Słysz? No dalej.
O, miski.
Ostrożnie! Czy był z tobą Jarl Ulfric?
Nie, nie widziałam go od czasu pojawienia się smoka.
Lepiej ruszajmy. Chodź!
Dobra, wejdźmy na tą księgę. O, i mamy cztery wytrychy. Wytrychy raczej.
A, zamknięte.
I teraz
Zobacz, czy wytrychy nie załatwią sprawy.
tak, no to chyba było ten, nie?
Oj, proszę.
To złoto może nam się przydać, gdy już stąd wyjdziemy.
Otwarte.
Łap wszystko, co może się przydać i ruszajmy.
Tak. I jak widzicie, mamy tutaj właśnie kaptur i coś takiego. Bierzemy to oczywiście, nawet jak nie chcemy tego zakładać, bo później można by sprzedać. Ja akurat to założę, ponieważ nie wiem, może będę takim magiem. Znaczy, albo nie. Nie mogę się na to zdecydować. Już nic nie będzie więcej. Albo weźmiemy i się nauczymy. O tak, płomienie, przywracanie mocy i odporność. Raczej aktywny efekt. Ale mamy przedmioty i tutaj księgi. I mamy smoczego dziecięcia. Dobra. I tutaj mamy księgę czarów. O, księga czarów. I nauczyliśmy się zaklęcia Isy. I teraz bierzemy magię. Zniszczenie i Isy. Tak, i teraz mamy w jednej łapie magię, a w drugiej, jak widzicie, taki żelazny toporek. Dobrze, i idziemy właśnie za nimi.
Mamy rozkaz czekać na przybycie generała Tulliusa.
Nie mam zamiaru czekać, aż smok mnie zabije.
Za Ulfrika i Skyrim!
Dobrze. Dobrze, mamy niski poziom magii. Ale jest jeszcze.
Oj. Nie lepiej.
Pójdziemy przodem. Sprawdzimy, czy droga jest wolna.
Dobrze, strzały weźmiemy. Łuk też może nam się kiedyś przydać. Broń wodną. O! Się nie zastanawiam, czy by nie wziąć i nie wziąć. Nie, weźmiemy w takim razie. Taki.
Zobaczmy, dokąd to prowadzi.
Otworzymy. Oj, pięknie już otworzyliście. Ja na tym chyba zakończę nasz dzisiejszy odcinek.